Witam serdecznie. Razem z Sebastianem Szczepanem pokażemy Wam dzisiaj książkę Emilii Dziubak Rok w lesie, wydane przez wydawnictwo Nasza Księgarnia. I nasza książka zaczyna się opowieścią o wszystkich bohaterach, którzy e, przeżywają miesiąc po miesiącu, różne rzeczy robią, prawda?
Mhm.
Różne rzeczy się z nimi dzieją. No i e, jak się czyta tą książkę?
No, trzeba, trzeba tą książkę czytać, znaczy nie trzeba, ale można ją czytać z pewnością jako, jako, jako spacer po lesie. Spacer po lesie przez dwanaście miesięcy. I podczas tego spaceru możemy się zapoznać z różnymi, że tak powiem, rzeczami, z obyczajami zwierzątek, ale przede wszystkim z tym, jak te zwierzątka przez ten cały rok sobie żyją. No bo wiadomo, no niektóre, niektóre sobie na tak, zimą, zimą zapadają w sen zimowy, tak, na, przy, na przykład łoś na zimę straci poroże, no zimą mu nie jest potrzebne, będzie mu potrzebne dopiero na wiosnę.
Niektóre śpią w zimie, niektóre gdzieś tam ciężko pracują.
Eee, no więc, więc on sobie tam biedny przez tą zimę chodzi bez poroża i tęskni za, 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 za swoimi rogami. Eee, no, na wiosnę, no, na wiosnę mu wyrosną nowe, wtedy kiedy będzie, będzie to potrzebne.
A tu jest masa dowcipu sytuacyjnego. Na przykład widać w tych grafikach, że królowa mrówek śpi pod liściem i w koronie.
Tak.
<laughs> Mrówki wszystkie śpią. Widziałam zakochanego pająka.
Tak.
Widziałam musztrowane jakieś robaczki takie, które ustawiają się w szeregu i tutaj są zarządzane. Misia uciekającego przed pszczołami, bo tam już się dobierał chyba do miodu.
Mhm, to prawda.
Jest wiele, wiele historii, tak? Jakby te okoliczności e, z pory roku, e, na, znaczy z miesiąca na miesiąc się zmieniają i zwierzaki robią różne rzeczy.
Zgadza się, zgadza się. No, książka jest niezwykle urocza, jeżeli chodzi o ilustrację. No, do tego nas przyzwyczaiła Emilia Dziubak, y, która staje się tutaj powoli taką, taką no, wręcz ikoną stylu, stylem samym, znaczy ma swój własny, niepowtarzalny styl y, tworzenia i, i coraz fajniejsze pomysły trzeba i to przyznać, właśnie Rok w lesie jest, jest taką wyjątkową książeczką, to prawda.
Piękne są te ilustracje, takie dowcipne, no, śliczne.
No i na pew- z pewnością dedykowana dzieciom już od drugiego roku życia. To wydana na twardych, a może nawet zgadza się, nawet, nawet, nawet yy, powyżej pierwszego roku życia dzieciaczki też z pewnością skorzystają z tej książeczki.
A może nawet trochę wcześniej, już taka... Tak. I myślę, że na początku to rodzice będą opowiadali, co się dzieje i będą opowiadali o świecie, dlaczego, nie wiem, na przykład lód się pokrywa w zimie i co tam pod tym lodem się dzieje, a najciekawiej będzie, jak to dziecko pod koniec będzie opowiadało rodzicom, co zauważyło i sprawdziło wszystkie swoje obserwacje, bo wątków tu jest...
I rodzice również. Tak, tak. Wątków jest sporo, a zwierzątka są ściśle określone. Tutaj nie mamy wątpliwości, że niedźwiedź jest niedźwie- niedźwiedziem, łoś łosiem. A tutaj z...
Dziecko, dziecko poznając te zwierzątka z tej książki nie będzie miało wątpliwości, kiedy któreś z tych zwierząt zobaczy w telewizji czy też na żywo i z pewnością, z pewnością rozpozna je bez pudła.
Mhm. I, I każdy, jeszcze dodam, że każde z tych zwierząt, które jest opisane na początku, jest na każdej ze stron w innej y, sytuacji, robi różne rzeczy, więc jakby można ją czytać patrząc w ogóle ogólnie na zimę, można y, obserwować życie mrówki z miesiąca na miesiąc i już świetnie wiedzieć, jak tutaj y, przez rok być mrówką. <laughs>
Dokładnie.
No to miłej zabawy dla e, młodszych i starszych przy dowiadywaniu się w ten ciekawy sposób o świecie.